Witam serdecznie, ja nazywam się Patryk i zapraszam na kolejny odcinek z gry Factorio z kampanii New Hope. Odcinek bodajże z tego co kojarzy mi się szósty. Wydaje mi się, że szósty. I słuchajcie, to co będę chciał zrobić, to jechać na małą odsiecz. Zrobić malutką krucjatę. Tą drogą, ile mam paliwa? Całkiem sporo. Będę chciał rozstrzelać tutaj wszystko, co chodzi w okolicy. Taki jest plan na ten odcinek. Do widzenia. E, mam nadzieję, że nie jest za głośno. Tak na szybko nie save back, nie load, options, sounds. Wydaje mi się, że głośność będzie w porządku. E, was tutaj rozstrzelać na szybko. Myk, myk, myk. Z shotguna się chyba lepiej strzela, przynajmniej. Może inaczej. E, shotgun jest tańszy w produkcji. Chociaż powinienem oszczędzać tej amunicji, tak prawdę mówiąc. No, bo jednak czerwona amunicja wymaga... Czerwona amunicja wymaga stali. A ze stalą jest dosyć krucho na tą chwilę. Tym bardziej, że... Słuchajcie, północ jest zabezpieczona. Północ jest bezpieczna, ale ta kopalnia mi się kończy. To też muszę tutaj odnowić jak najszybciej tutaj tą linię kolejową. Jak widzicie, mam tutaj już zautomatyzowaną kolej. Mogę tworzyć tory. Mogę tworzyć lokomotywy. To jest bardzo dobre. Tory, lokomotywy i do produkcji tam, do odnowy potrzeba mi będzie jeszcze kilku słupów energetycznych, tych dużych słupów, bo tam prądu tak samo nie mam, a przydałby się. Tak jak widzicie, pracują mi tutaj tak de facto cztery kopalnie. Mogę tak jedną tutaj przenieść jeszcze. To jest takie malutkie poletko. To jeszcze to oświetlić. O, ciężko, ciężko, ciężko. E, zielonych flaszek nie mam, bo nie mam inserterów, a tych nie mam, bo nie mam elektroniki. Elektroniki nie mam, bo nie mam żelaza. Żelaza nie mam, bo nie mam kopalni. Koło się zamknęło. Musimy jechać na odsiecz. Zrobić tam kopalnię. Tą drogą pozwolę sobie ukraść tutaj stąd do ekwipunku, ale dużo zrobiłem. Potrzebuję więcej stali. Jak widzicie, tej stali jest całkiem mało.
E, automatyzacja pozwoli mi na budowę przystanków i wagonów. No, powiem wam, że przystanki i wagony to jest coś fajnego, coś, co chciałbym robić. Swoją drogą, tutaj będę chciał jeszcze otworzyć produkcję silników, bo nie mam tutaj silników. W ogóle tutaj odciąłem tą linię, bo właśnie potrzebuję całej tutaj, całego zasobu żelaza na, e, tutaj na tą produkcję tych inserterów i tak dalej, i tak dalej. A najgorsze jest to, że ja tu w okolicy nie mam żadnego żelaza. Tutaj mam dopiero żelazo. Tu mam jakiś malutki kawałeczek żelaza. Także z żelazem mam tutaj krucho. Z żelazem mam tutaj bardzo krucho. Szczerze mówiąc, to miała być niby tutaj, e, misja wypadowa. Z tego co rozumiem. Niedługo mnie stąd będą atakować tutaj na wprost. Myślę, czy by się nie zabezpieczyć tutaj z tej strony. E, teoretycznie według tej opowieści to miała być kolonia wydobywcza. Tylko powiedzcie mi, po jaką cholerę kolonię wydobywczą kłaść tak daleko od wszelkich surowców? To ja nie wiem. Absolutnie nie mam pomysłu. Co poeta miał na myśli? Nie wiem tego. Aha, wziąłem całą, całą amunicję. Tu mam szesnaście sztuk, to jeszcze te dwadzieścia pięć stąd tutaj. Tak na wszelki wypadek tutaj od całkowicie zachodniej strony. Swoją drogą, pojadę jeszcze, bo mam całkiem sporo amunicji, pojadę jeszcze na następną krucjatę. Myślę, że ten odcinek będzie... Swoją drogą mogę się tutaj przejechać już, zobaczyć, jak wygląda sytuacja. E, tutaj uważać na drzewa i na słupy. Ojej, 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 ojej. Oj. Oj. Jedziemy zbadać, tak jak widzicie, tutaj jest już kopalnia. Do tej kopalni muszę tutaj dostarczyć jeszcze bardzo wielu rzeczy. Jak choćby tutaj pozałatwiać, ale beznadziejne to jest podłączenie pod to, no ale nic na to nie poradzę. Tutaj jeszcze jedną tą, ale na to nie mam stali. Tu mam kilka wieżyczek. Tutaj mam jeszcze trochę murów do naprawy. Przystanek na szczęście tutaj mam. Iron Mine. Ale patrzcie, co tutaj jest. Patrzcie, co tutaj jest. Bez pomocy tutaj właśnie tych wieżyczek ja nie dam tutaj sobie rady. Swoją drogą, ja tutaj powinienem już może kłaść tory. Jak dużo tych torów ja tutaj będę potrzebować? Całkiem sporo z tego, co widzę. Swoją drogą tutaj też by się przydało ustawić połączenie. Dokładnie, ustawić tutaj połączenie Tutaj podłączyło obydwa, tak. Połączenie z prądem. No i tyle. Także może uda mi się przywrócić tutaj prąd. Chociaż szczerze mówiąc to wątpię, bo dwa słupy to chyba wydaje mi się, że jest całkiem, całkiem za mało, żeby to wszystko naprawić. Ja tutaj, tu chyba powinienem postawić. E, tu nie ma słupa, tutaj to jeszcze jeden słup, jeden czy dwa słupy. Ej, jeden słup i jesteśmy w domu. Moi drodzy. A ja nie zrobię tego słupu, bo nie mam stali. A stali nie mam, bo wiecie dlaczego. Także wydaje mi się, że warto byłoby tutaj uruchomić tą produkcję. O, mam automatyzację. Rail signals nie są mi aż tak bardzo potrzebne, prawdę mówiąc. Swoją drogą badania zatrzymam. Nie są mi badania. Tak. To jest czas na odzyskanie linii kolejowej i dostępu do odległych kopalni. No i teraz to jest tak. Muszę teraz prowadzić z tej kopalni tutaj żelaza. I z tej kopalni tutaj będzie kopalnia miedzi, tak jak widać. Tutaj już jakieś, jakieś struktury mi się pokazały. Tych dwóch kopalni muszę tutaj dostarczyć do głównego, do centrum, przerobić to na i uzyskać taką ilość właśnie tutaj rzeczy. Czyli muszę mieć dwa i pół tysiąca piercing, czyli tych czerwonych. Steel plate'ów tysiąc pięćset, iron plate'ów trzy tysiące, copper plate'ów trzy tysiące i solar paneli pięćdziesiąt. Ja to wszystko, ja to wszystko będę musiał mieć albo w swoim ekwipunku, albo w ekwipunku w samochodzie. Także wydaje mi się, że nie ma na co czekać. To bym chciał odciąć, prawdę, prawdę mówiąc, bo ten magazynek mi się tutaj średnio przyda w tej chwili. To, co będę chciał, to postawić tutaj jeszcze ten jeden słup i przywrócić tam elektryczność. Przy okazji dobudować tutaj kawałek torów. Ja widzę, że tych torów zbyt dużo tutaj to ja nie mam. Że budowa torów będzie, powiedzmy, że czymś, e, czymś priorytetowym. Wydaje mi się, że w tej chwili podłączyłem, tam mam już całe podłączenie do prądu. Mogę się przejechać, zobaczyć. Oj, oj, a jednak, a jednak trafiłem. Tak, ta kopalnia już tutaj działa. Naprawdę. Okej. Ta kopalnia już tutaj działa, co również oznacza, że mogę mieć te laser turety. E, wam co tutaj brakuje? Wam brakuje, założę się, że tego dokładnie. Już sobie będziecie tutaj ładować. Sobie pozwolę przyciągnąć ciutkę bliżej. Ok.
No i teraz to wygląda jak cywilizowana kopalnia. Problem jest w tym, że ja tutaj muszę teraz oczyścić ten teren. Wydaje mi się, że to nie byłoby głupie, gdybym ja to zaczął robić te, w tej chwili. Zbieram sobie tutaj te dwa. Poczekajcie, bo to mi będzie generowało całkiem spore zanieczyszczenie. To będzie triggerowało tutaj te i tak samo te tutaj. Te tutaj bajtery prędzej zaatakują tutaj właśnie w tą kopalnię niż, e, tą kopalnię, niż tą moją główną bazę. Też ja będę chciał tutaj całkiem ostrożnie działać. Tym bardziej, że tak jak widać, one zżerają całkiem sporo prądu. Chodźcie tutaj wszystkie. Rozstrzelać to tyle, ile się da. Tylko to muszę uważać teraz, żebym... A, jak widzicie, widzicie, jak to działa. Wszystko gaśnie. E, czy ja nie mam armoru? Ja nie mam armoru. Cholera jasna, jak, jak to się stało? Ale dobra. Tak szczerze mówiąc, to ja chcę to pozbierać. To jest jeszcze troszeczkę, wydaje mi się, za wcześnie, żeby tutaj ich atakować. E, tutaj. Niech będzie tutaj jeszcze. Ten mur stąd może zbiorę. Zabezpieczę tutaj zachodnią stronę. Zachodnia strona wydaje mi się ważniejsza niż tutaj wewnątrz. Przynajmniej pojedynczą ścianą. Coś takiego na razie niech będzie. Będę chciał ukraść tutaj jak najwięcej. Chciałbym to przetransportować do głównej bazy, żeby to mi się już przepalało. Bo jak mi się to będzie przepalało, to będę mieć taką, powiedzmy, że półautomatyczną kopalnię. Bo ja na razie to ja nie wyprodukuję nic. Tego, co tam mam, to ja nic nie wyprodukuję, bo po prostu mam za mało tutaj żelaza. Ale za sekundkę ta sytuacja się zmieni, bo teraz wystarczy zrobić coś takiego. Myk, myk, myk. Oddać wszelkie żelazo tego świata do skrzynek. Ok. I teraz to będzie już sobie leciało tutaj. To mogę podłączyć. I teraz nagle ta tutaj linia stała mi się całkowicie bezużyteczna. Tak jak widzicie, pracują tu tylko trzy kopalnie. To w dodatku wolno. Wydaje mi się, że to mogę ukraść stąd już, bo to mi się nie przyda. To stąd ukraść. Ile ja mam ich? piętnaście. piętnaście na trzy to jest pięć, czyli teoretycznie to jest pięć upgrade'ów do kopalni.
pięć upgrade'ów do kopalni. A tutaj mam raz, dwa, trzy kopalnie do zupgrade'owania. I tam mogę jeszcze dwie. Ok, jeszcze te dwie sobie zupgrade'uję, bo czemu by nie? I wydaje mi się, że kolejnym krokiem, jaki będę chciał zrobić, to jest pojechanie na południe. Bo w tym czasie, kiedy mi się tutaj to wszystko będzie robiło... Uuu, mam tutaj nic. Ukradnij mi to. I tutaj do tego mi brakuje jeszcze stali. Troszeczkę tej stali ukraść i porobić tutaj właśnie tory. Jak będę mieć podłączoną linię, to nie głupim by było zrobić produkcję, produkcję, produkcję e, silników. Bo silniki to jest coś, co mi się przyda. Raz, dwa tutaj jestem w stanie podłączyć. Coś takiego. Czerwone teraz jeszcze insertery długie. Tu i tu. Podłączyć to pod linię i jeszcze tutaj teraz te dwie. I dobra, mam teraz zwiększoną produkcję żelaza. Mam nadzieję, że te dziesięć pieców tutaj wystarczy. Jeszcze może troszeczkę ukradnę. E, e, a to, co będę potrzebował, to jest dostęp do samochodu. E, to się dzieje, gdy... To się dzieje właśnie, gdy się zostawi na sekundkę bazę. Zapomniałem, że tam od północy tak samo atakują. Bo ja się zabezpieczyłem tam taretami od lewej strony, ale od górnej też pasowałoby. Ja tego nie zrobiłem. I to właśnie mnie teraz w tyłek ugryzło. Że ja nie zabezpieczyłem tutaj północy. Jak widzicie, jak widzicie, szkody są całkiem spore. E, jak was jest tutaj dużo? Nie jest was dużo, was tutaj sobie pokonam z łatwością. Naprawić to, co jest tutaj do naprawienia i lecieć na górę. Najlepszą obroną jest atak, to też lecę tutaj na górę, wyczyścić tutaj. O, tyle. Rozstrzelać całe towarzystwo. Do widzenia. Na szczęście tutaj ewolucja nie działa, także No, także tutaj niszczeniem tutaj tych baz nie mam się co za bardzo przejmować. Do widzenia. To jeszcze tylko tych kilku. Do widzenia. Także północną stronę mam zabezpieczoną. Tutaj od zachodniej ta baza jest jeszcze za duża, żeby ją dotykać. Też ja ją zostawię. Przynajmniej na tą chwilę będę musiał rozbudować sobie produkcję prądu. Bo żeby korzystać tutaj z wieżyczek laserowych, to bez dodatkowego prądu to ja sobie tutaj nie poradzę. Widzę, że tutaj mam dużo wolnych spotów. Wydaje mi się, że rozebranie ciebie i ciebie, przestawienie was w inne miejsce byłoby sensowniejsze, na przykład tutaj. E, zdecydowanie tutaj, zdecydowanie tutaj będą lepsze miejsca na kopalnię. E, swoją drogą tutaj by pasowało postawić skrzyneczkę. Ok, i wy tutaj już będziecie gotowe do akcji. Co ja chciałem stąd zrobić? Nic. Stąd chciałem jechać jak najszybciej. Jechać stąd na południe. Swoją drogą tutaj mogę już budować tak samo tory. By po piętnaście razy tędy nie jeździć. Aj. E, tutaj są całkiem ładny kawałeczek. Tutaj trzeba zakręcić. Ok. Wydaje mi się, że mi wystarczy torów, żeby... Au, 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 au. Wydaje mi się, że mi wystarczy torów, żeby... O nie! Najgorzej. Ja ciebie chciałem naprawić, a nie zdjąć. Nie mogę naprawiać? W samochodzie nie, nie, okropne. Dobra. Jedziemy tutaj dalej. Budową. Uwaga na słupy. Powinienem to chyba robić w dzień, tak mi się wydaje, ale nie chce mi się na dzień czekać. O nie, najgorzej. I tyle. Tyle po torach. Nie starczyło mi torów, ale dużo już tutaj nie brakuje do naprawy. Także wydaje mi się, że niegłupim pomysłem byłoby już zacząć się interesować pociągiem. A pociąg to jest interesowanie się również silnikiem. A silnik to są pipy, to są gear wheele, z tego co kojarzę, i stal. Czyli potrzebuję trzech fabryk. Dwa i brakuje mi jeszcze trzeciej. Patrz, jak tutaj produkcja ładnie ruszyła do przodu. Może też dlatego, że ja tu nie mam badania żadnego. To mi odkryj.
E, trzecia. I to jest tak. Tutaj będę chciał zrobić liter. Tu będę chciał pójść do przodu. E, po czym, a zrobiłem radar i go nie postawiłem tam, gałgan. E, po czym poznać, że tam jest awantura jakaś, po tym, że tutaj nie mam prądu. No tak, tak, tak to będzie wyglądać. Tą drogą nie głupie by było rozbudowanie już tutaj tej linii tak samo. Niestety, ale to tak będzie wyglądało, że teraz trzeba będzie się zająć wszystkim naraz. Bo wszystko jest równie ważne i wszystko jest równie potrzebne. A to, co ja chciałem, to tutaj silniki. A to, co ja naprawdę chciałem, to ukraść tutaj wszystkie te pasy. To jest tak, tutaj mogę zrobić już odgałęzienie w tą stronę. Tutaj mogę zrobić odgałęzienie w tą stronę. A może jakbym to zrobił... Jakby to zrobić? Tak de facto to ja nie potrzebuję tutaj już żadnej linii z żelazem. Coś takiego. Myślę, że coś takiego by zadziałało. Tutaj dwa T, tutaj dwa T. E, tutaj mogę kraść już stąd i tutaj mogę zrzucać. I tu będą silniki. Tutaj silnik, tutaj będą produkcja gearwheelów, to będzie produkcja pipe'ów. Ok, ciebie obrócę w tą stronę. Tu zrobię coś takiego, tutaj tunel. Ok, i tutaj jeszcze skrzyneczka by się przydała, drewniana, bo szkoda stali na stalową. E, ograniczyć to do pięćdziesięciu sztuk. I, i, i oświetlić. Ok, i to będziesz sobie tutaj produkował silniki. Zawrotna prędkość dwadzieścia sekund na jeden, także to jest całkiem sporo. To jest całkiem sporo, niestety. To mogę już w sumie tutaj na nowo podłączyć. W sumie czemu by nie? Tutaj widzę, że zapotrzebowanie nie jest tak spore. Może nie tyle zapotrzebowanie spore, co po prostu zwiększyłem produkcję. Czy ja chcę zwiększyć produkcję stali? Nie jestem pewny do tego. To mogę się tego pozbyć. Sadzić. E, torów mógłbym jeszcze poprodukować troszeczkę, bo czemu by nie? Wagony, wagony też jestem w stanie produkować, tylko silniki. Muszę czekać na silniki. dwadzieścia silników, jedna lokomotywa. Mało tego, ja muszę tutaj postawić dwie lokomotywy. Bo na jednej lokomotywie to tutaj daleko nie pojedzie.
Tą drogą jestem ciekawy. Bo tutaj muszę postawić drugą lokomotywę, no bo tutaj nie mam jak zakręcić. No, koniecznie muszę postawić tutaj drugą lokomotywę. Chyba że ja będę w stanie tutaj zakręcić jakoś. Tutaj porobić tunele. Jakby to miało wyglądać. Coś takiego. Stąd miałbym zakręt gdzieś tutaj. I tu stąd musiałbym jechać coś takiego i tutaj wrócić. To byłoby głupie. Wydaje mi się, że lepszą sprawą byłaby druga lokomotywa. Tylko że właśnie problem jest w tym, że ja tutaj za bardzo... Tutaj mam dwa wagony, trzy właściwie. I to jest tak, raz, dwa, trzy, cztery na jeden wagon. Raz, dwa, trzy, cztery na jeden wagon. Dopiero tutaj mógłbym zakręcić, zrobić coś takiego. To pozbierać. Zrobić coś takiego i to dopiero miałoby tutaj sens. Dopiero coś takiego mogłoby tutaj zadziałać na dwie lokomotywy. Bo ja tutaj jeszcze tej drugiej lokomotywie muszę dostarczyć e, węgla. W sumie mógłbym się już przerzucić na czerwoną logistykę. Pytanie, czy mi się to opłaca. Nie wydaje mi się, żeby, żeby to była jakaś super opłacalna rzecz. E, tunel. E, to jest tak, że sobie samochodem pozwolę odjechać. E, e, e. Coś takiego i tu mogę ładować węgiel do drugiej lokomotywy. Ok. Tutaj widzę, że to jest już ładowanie zapewnione. Muszę jeszcze dostarczyć tutaj węgiel. Węgiel tutaj do tej drugiej linii. Ale, ale. Wydaje mi się, że tutaj ja sobie już poza odcinkiem dokończę budowę torów, chociaż mogę to zrobić już teraz, bo to tutaj dużo mi nie zostało. Ojejku, ojejku. O nie, jeden tor. O nie, najgorzej. Jeden tor tu muszę postawić, muszę pamiętać o tym. Ale wydaje mi się, że na tą chwilę byłoby to wszystko. Już i tak troszeczkę mi się przedłużyło. O, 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 a tak. A w następnym odcinku wydaje mi się niegłupim pomysłem. Ale dyskoteka? Ata- zaatakowali mnie tutaj, z tej strony w dodatku. Muszę koniecznie, no ci zaczęli atakować. Także wydaje mi się, że poza odcinkiem sobie już wyczyszczę tutaj te dwa, te dwie bazy, bo to nie ma sensu wam pokazywać. No i w następnym odcinku skupimy się na niszczeniu tego tutaj.
To, to troszeczkę potrwa. Muszę tutaj postawić radar. No i produkcja pociągów. I produkcja pociągów i produkcja właśnie silników. Także to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za uwagę, daj lajka, jeśli się film spodobał. Zapraszam do subowania i do komentarzy. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie i cześć.